Szanowni Państwo, Panie i Panowie Posłowie, Panie Wojewodo, Panie Marszałku, koleżanki, koledzy samorządowcy, Szanowni Państwo. Chciałbym w kilku słowach po pierwsze podziękować serdecznie oczywiście za to, że Komisja Infrastruktury zawitała do nas, do Olsztyna. Dotyczy to oczywiście nie tylko Olsztyna, ale i całego regionu Warmii i Mazur. I tutaj serdeczne słowo podziękowania dla pana przewodniczącego i pana posła Jerzego Szmita, który bardzo zabiegał o to od dłuższego czasu. Stało się to faktem i w związku z tym na pewno dzisiaj możemy my również swoje w tym zakresie wypowiedzieć określone wnioski, które posiadamy, jak i te bóle, które niestety, ale nas dotykają. Tak jak powiedział przed chwilą pan poseł Babalski, oczywiście jesteśmy za tym, żeby to, co zostanie zapisane, było realizowane, bo czas chyba skończyć już z różnymi pięknymi programami, planami, które niestety pozostają gdzieś w ministerstwie, które pozostają na papierze, które są częstokroć zmieniane. Była opracowana strategia przebudowy głównych dróg krajowych w latach 2003-2013. Tam między innymi była wpisana inwestycja Olsztyn-Olsztynek jaka droga ekspresowa. Ona zresztą została przytoczona w takim bardzo dobrym opracowaniu wykonanym przez Instytut Badawczy Dróg i Mostów pana profesora Rafalskiego w roku 2004, 2005 został ten materiał opublikowany. To są zasady kształtowania sieci dróg krajowych w województwie warmińsko-mazurskim i ich powiązanie z pozostałymi drogami oraz połączenia z regionem kaliningradzkim. Tam cały program został podzielony na trzy okresy pięcioletnie. W tym pierwszym okresie miała być zrealizowana droga ekspresowa Olsztyn-Olsztynek. Dzisiaj jesteśmy w fazie dyskusji, w fazie być może podejmowania decyzji co do tej drogi. Tam była cała szesnastka. Niestety wiemy dzisiaj na pewnych etapach jedynie realizowana. Cieszy nas to, ale z drugiej strony nie wiemy, jakie są dalsze tego perspektywy. I oczywiście, o czym była tutaj mowa przez poprzedników, obwodnica Olsztyna. Ja chciałbym serdecznie z góry podziękować wszystkim posłom, panu wojewodzie, panu marszałkowi, posłom w szczególności, którzy walczyli, panu posłowi Iwińskiemu, panu Jerzemu Szmitowi, również pan poseł Babalski. Nie ma dzisiaj, wyszła pani poseł Lidia Staroń. Oczywiście ja W takim materiale Państwo może widzieliście, pokazałem, że te walki, te obietnice miały miejsce, że zarówno pan minister Grabarczyk, pani minister Bieńkowska, przyjeżdżając do nas, otrzymując również przy okazji różne wyróżnienia, informowali nas, zapewniali nas, naszych mieszkańców, że są pieniądze na obwodnicę, obwodnica Olsztyna będzie realizowana. To już w roku 2008 ówczesna minister, niestety dzisiaj jej nie ma wśród nas, olsztynianka, wspaniała kobieta, pani Gęsicka. Żeśmy z nią przecież rozmawiali, postarała się o to, ażeby obwodnica Olsztyna była w programie budowy dróg krajowych na lata 2008-2012. Myśmy podjęli w roku 2005 wspólne działania z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, również jako samorząd przeznaczyliśmy na to środki, ażeby przygotować koncepcję, ażeby również przejść do fazy projektowania i przygotować całą dokumentację. Dokumentacja dzisiaj jest gotowa, ale w roku 2010 zostaliśmy usunięci z tego programu, przeniesieni w ramach programu 2011-2015 po interwencji marszałka, bo w ogóle nas nie było, po interwencji posłów na tak zwany załącznik, Państwo dobrze wiecie, 1A, gdzie zostało nam powiedziane, że jak będą środki, to oczywiście do 2013 roku jest szansa, ażeby obwodnica Olsztyna mogła być realizowana. To wtedy również zdecydowano, że droga ekspresowa Olsztyn-Olsztynek znajdzie się w załączniku 2, a więc praktycznie nie wiadomo, w którym roku, może dopiero po roku 2020 mogłaby być realizowana. No i dzisiaj mamy taką oto sytuację, że dyskutuje się praktycznie do 9 kwietnia, z tego co przeczytałem, odbywała się dyskusja. Pan minister Nowak konsultował z różnymi resortami, jak i jednostkami kwestię tak zwanego załącznika numer 5. W tym załączniku numer 5 cieszymy się, oczywiście są pewne odcinki siódemki, ale tam jest wpisana tylko droga ekspresowa Olsztyn-Olsztynek, a chyba Tomaszkowo, z tego co ja wiem, bo tam węzeł w Tomaszkowie akurat, czy w Dorotowie, jak pan marszałek wspominał, po prostu będzie tą drogę kończyć. I w związku z tym moje pytanie, jednocześnie idący za tym wniosek, ponieważ Państwo wiecie, jaka jest sytuacja zarówno w zakresie projektowania i przygotowywania dokumentacji, czy to na obwodnicę Olsztyna, czy to na ten odcinek Olsztyn-Olsztynek, jak i również wiemy dzisiaj, że Po drodze szesnastce cały ruch tranzytowy tirów przejeżdża przez Olsztyn. Jest to ogromna uciążliwość dla naszych mieszkańców. Nie będę mówił, jakie są tego skutki, bo Państwo jako Komisja Infrastruktury doskonale sobie z tego sprawę zdajecie, jak i jednocześnie bardzo dobrze je znacie. Ale moja propozycja jest taka. Dlaczego te kilkaset, 600 milionów złotych w pierwszej kolejności ma być wydatkowane na Olsztyn-Olsztynek, skoro można by było za te pieniądze, oczywiście dokładając również pewną kwotę, wykonać połączenie od Tomaszkowa, czy też, jak było wcześniej powiedziane, od miejscowości Dorotowo do Wójtowa. Co zyskujemy? A zyskujemy to, że wszystkie pojazdy, które dzisiaj jadą na kierunku wschodnim, na kierunku wschód-zachód, czy odwrotnie, mogłyby pojechać oczywiście siódemką, mogłyby pojechać tą drogą, która dzisiaj jest, ale poza praktycznie zabudowaniami, czyli od Olsztyna do Olsztynka, a my mielibyśmy wykonaną, jak wspomniał w swoim wystąpieniu również pan marszałek, dalszą część drogi ekspresowej, mówię świadomie, ekspresowej S51 od Tomaszkowa do Wójtowa. Wyprowadzilibyśmy o kilka lat wcześniej ruch z miasta Olsztyna, te uciążliwości zmniejszyłyby się, a również rozumiem, że w momencie, kiedy takie możliwości będą, jeśli chodzi o kwestie finansowe, to do spięcia już całością nitek ekspresówki również mogłaby być realizowana droga Olsztyn-Olsztynek. Ja tylko powiem dzisiaj, sama firma Michelin codziennie dojeżdża 100 tirów. To jest jeden zakład pracy. Te ciężarówki nie jechałyby przez Olsztyn. One pojechałyby wtedy po prostu z drugiej strony do węzeł na Wójtowo, a z Wójtowa jest praktycznie wjazd do całego kompleksu Michelin, bo tam znajduje się strefa, bo tam znajdują się wszystkie obiekty magazynowe, z których to odbierane są te opony. A wobec tego moja serdeczna prośba do pana przewodniczącego, do członków Komisji Infrastruktury, do państwa posłów, ażeby dopóki ten załącznik jeszcze nie został przyjęty, dopóki nie podjęto ostatecznych decyzji, żeby wzięto pod uwagę ewentualnie taką możliwość, że te pieniądze, oczywiście mówię, one mogą być niewystarczające, żeby mogły być przeznaczone w pierwszej kolejności na budowę Obwodnicy, czy też tego połączenia S51, które połączyłoby Tomaszkowo z Wójtowem. Oczywiście to w znakomity sposób by dla nas, mieszkańców Olsztyna, odciążyło te uciążliwości, które dzisiaj występują. Poza tym argument, no myślę zasadniczy, dodatkowy jest również taki. Dzisiaj pan dyrektor Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych naszego oddziału złożył do pana wojewody, to było dokładnie 25 lutego, wniosek o wydanie decyzji ZRID-owskiej, przedstawiając komplet dokumentacji na drogę, która powinna być drogą, nie ulega wątpliwości dla mnie, ekspresową i docelowo tak jest to zapisane w dokumentacji. I decyzja środowiskowa według informacji, które posiadam, powinna być wydana w trzecim kwartale tego roku. Decyzja środowiskowa na tą dokumentację, o której pan dyrektor mówił, Olsztyn-Olsztynek, ponieważ dokumentacja podlega w tej chwili aktualizacji, planowana jest na wydanie w roku przyszłym, a wobec tego również zyskujemy czas. Rynek infrastruktura, takie podaje informacje, stamtąd je zaczerpnąłem. Oczywiście procedowana jest decyzja, a wobec tego na pewno jest to dalej niż w przypadku tej, która dopiero będzie składana. I ostatni problem, pan poseł Iwiński był uprzejmy zauważyć oczywiście dotyczący wykupu nieruchomości. To nie tylko wykup nieruchomości, bo zgodnie z ustawą o drogach to jest kwestia budowy, oczywiście w granicach miasta na prawach powiatu, drogi krajowej, gdybyśmy tylko tak o niej mieli mówić. To jest kwestia również eksploatacji. A więc, szanowni państwo, bardzo proszę członków komisji, bardzo proszę szanownych wszystkich posłów o to, ażeby ta droga, tak jak powiedział pan marszałek, tak jak jest zapisane we wniosku, który złożyła Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad do pana wojewody, żeby ta droga mogła stać się drogą ekspresową, żeby mieszkańcy Olsztyna nie musieli ponosić dodatkowych kosztów związanych z wykupem, z realizacją tej drogi, z eksploatacją, bo proszę mi wierzyć w to, co powiedziano wcześniej, jesteśmy biednym regionem, jesteśmy naprawdę regionem, gdzie we wszelkich statystykach znajdujemy się na szarym końcu. Tak dłużej być nie może. Rozwarstwienie, to ostatnio było również ostatnio analizowane, pomiędzy tymi najbogatszymi, którzy też korzystają ze środków unijnych i nami, mimo programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej, się pogłębia, się rozszerza. Wcale po prostu nie jest inaczej. My powinniśmy na pewno walczyć o nasze. Z drugiej strony weźcie pod uwagę Państwo, dobrze i doskonale znacie wszystkie obwodnice, które powstawały. Oczywiście one poza miastami powstawały. To są drogi ekspresowe, były finansowane przez Skarb Państwa, przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. I dlaczego dzisiaj my, najbiedniejsi, mielibyśmy jeszcze po prostu do tego dopłacać? Bardzo proszę o wzięcie tego pod uwagę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nawet poziom stresu na Warmii i Mazurach według najnowszych badań jest najwyższy spośród 16 województw, bo to jest efekt tych wszystkich rzeczy. Poziom stresu bardzo ciekawy.
Proszę bardzo.